Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Dzisiejsza data to 26 stycznia, ale wy oglądacie to 27 stycznia 2023 roku. Dla niecierpliwych i tych, którzy nie wiedzą, informacja, która będzie aktualna tylko przez około godzinę czasu od opublikowania tego materiału na YouTube. Po wrzuceniu filmu Rumble zajmuje jakiś czas przetworzenie tego materiału. Jeśli film nie działa, pokazuje się, że jest prywatny bądź wymaga zalogowania. To znaczy, że trzeba poczekać. Każdy jeden materiał, jaki wrzucam, jest ogólnodostępny i publiczny. Zapraszam na kolejny odcinek wiadomości w Czerwonej Pigułce. W nim informacje nowe, jak i również rozwinięcie tego, co już poruszaliśmy. Od początku roku 2020 obserwowaliśmy wszyscy coś, co wydawać by się mogło każdemu ze zdrowym rozsądkiem nierealne. Media głównego nurtu, establishment i wszelkie prostytutki Big Pharmy z powodzeniem dokonały przewrotu w umysłach ludzi i sprawili, że kaszel, kichnięcia i zwykły katar w miejscach publicznych zostały zdemonizowane. Bezobjawowe objawy z oksymoronu wyewoluowały w termin naukowy, a teraz obserwujemy, jak normalizuje się nagłe śmierci. Okazuje się, że od zawsze mieliśmy sezon zawałów serca, tylko o nim nie wiedzieliśmy. To wszystko można sklasyfikować jako totalny absurd, który już sprawił, że wielu zaczyna kwestionować te oficjalne narracje, nawet jeśli o tym głośno nie mówi. A jedno, czego możemy być pewni, to to, że tych absurdów będzie tylko więcej i więcej. Gnidy znalazły się pod ścianą, a ludzkość pchają w przeciwną stronę, w stronę przepaści i oczywiście są tacy, którzy bezmyślnie w jej kierunku pójdą i spadną, ale tych, którzy stając nad przepaścią dostrzegają, że wcale nie muszą spadać, tylko wystarczy zmienić kierunek, przybywa i przybywa, aż w końcu gnidy, które nie mają drogi ucieczki, kiedy stracą swój jedyny atut, naszą ignorancję, zostaną rozdeptani raz na zawsze i zgnieceni o ścianę, pod którą z własnego wyboru się znaleźli. My przebudzeni to ich największy strach. A coraz więcej rzeczy wskazuje na to, że tak faktycznie jest. Oczywiście jeśli motorem napędowym postrzegania rzeczywistości jest logika, a nie strach. Sprzęt pompowany przez cały zachodni świat w ostatni bastion satanistycznej działalności, chyba też nikt nie ma wątpliwości, że nie jest po to, by go uratować, tylko odciągnąć w czasie nieuchronną klęskę. Ale to wszystko to jest moja wizja, której nikomu nie narzucam, w myśl kwestionuj wszystko i wszystkich. Zapraszam Was serdecznie na kolejną porcję wiadomości. Odcinek w całości znajdziecie na Rumble, nieco później również na TV Suwerenni, a link do nich będzie w komentarzu przypiętym pod filmem i w opisie.
Pamiętajmy, odrzućmy strach. Strach to trucizna dla duszy, strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie, stawię mu czoła. Bosęga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i TV Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy. Sława bracia i siostry. Where we go one, we go all.